Okej, siemaneczko wszystkim, jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z serwera brodaci.net. I małe info na początku, nie ma kamerki w dzisiejszym odcinku, bo mi się nie chciało po prostu bawić z tym światłem, no i wygląda też jakoś tak niewyjściowo. I dostałem PW, a zobaczyliście coś. Dobra. Oj, znowu zobaczyliście. Shit. Kwestia mała taka, że od ostatniego odcinka zmieniło się bardzo dużo w tym przypadku. Mówiłem, że zrobię domek poza odcinkiem. Dobra, szybkie przełączenie. Oj, znowu zobaczyliście. Aha, i mamy teraz reklamy na odcinku. I zobaczcie, zdobyłem rangę youtubera w ogóle, więc jest wszystko fajnie. I nie wiem, napiszę, że nagrywam, żeby było fajnie. Tak, że wiecie, tak krypto niby, jest mała ścinka, ona się zdarza czasem. I zobaczymy, czy będzie spam oczywiście. Tutaj sobie trochę poszerzyłem tą wyspę, tutaj mamy jeden note block. Wow, pozdrowy ty. No dobra, parę razy. Tam buduje się Smutgol, bo stwierdziliśmy, że będziemy się budować obok siebie. Smutgola już pewnie znacie. I tu jeszcze jest mały note block, co nie? No i dobra, i od ostatniego odcinka zmieniło się sporo. Wybudowałem cały domek. Prezentuje się w taki sposób. Tu mamy tą skrzynkę na początku, co pamiętacie. I wszyscy elo, YouTube i tak dalej. No i ogólnie jest naprawdę, naprawdę mega zrobiony moim zdaniem ten domek. Jestem z niego tak bardzo zadowolony. Tu sobie jeszcze takie coś walnąłem. Przejdziemy się tutaj dookoła oczywiście niego. Ło, znowu mały lag, nie lubimy tego. No tak się to prezentuje. Lepiej niż sądziłem się prezentuje, chociaż tutaj mogłem to poprawić jakoś kiedyś. Zobaczymy. Tak. Wiecie. I kwestia jest... Tu miałem... Moment, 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 moment. Graf jest spoko osobą. Dobra, przepraszam, że się tak rozkojarzyłem. Bo ogólnie kwestia jest taka, że tu mam oczywiście ten swój domek, zaraz wszystko pokażę po kolei. Tylko jednej rzeczy mi tam brakuje. O, właśnie. Tego mi brakowało. I tu sobie wieszamy. To jest mój baner ogólnie na serwerze, bo jak wiecie, raczej każdy ma swój jakiś własny baner i to jest mój, w taki sposób. Jak go zrobić? Albo, znaczy jak go zdobyć? Może tak, parę kwestii na początku. Albo go rozdaję, albo ktoś sprzedaje, albo jeszcze kwestia jest taka, że można tak, jak macie czysty biały baner, to najpierw robicie, że macie baner i po środku taki pasek z czerwonych tych barwników. Potem znowu wstawiacie gdzieś tam po środku craftingu, dajecie pomarańczowy pasek, potem jak już macie to, otrzymacie to, co tutaj macie. O, tak pokazuję. Potem dodajecie żółty barwnik z tej strony, a potem obramówkę z czarnego. No i to tak działa dość prosto w craftingu. O, widzicie tabliczka, że to są moje włości. Więc przechodzimy. Dlaczego te kurczaki wyszły?
Dobra, no więc tak, tu macie oczywiście to pomieszczenie, które już widzieliście, tylko trochę zmienione. W sensie dodałem tutaj takie coś z płotków i tutaj sobie dałem pół bloki, żeby to tak się łączyło. I tu dałem jeszcze drewniany przycisk, który przypadkiem mi się stworzył. I tak sobie go tu postawiłem. No i tutaj mamy skrzyneczkę ze wszystkim, co dobre. I tutaj mam, tutaj te to są podpisy, które tam ktoś mi dawał. <clears throat> Więc będę kiedyś robić sobie jakąś taką aleję podpisów czy coś, jakieś pomieszczenie pewnie pod ziemią. I to tak. Tutaj mamy podpisy. To nie jest kość Gondiego, zaraz wytłumaczę ten żart. Jakieś magiczne nasiona Aworskiego, tutaj żeby kogoś subować, kubka futra, a to jest oryginalne, to mi się bardzo podoba. No i tak dalej, tak dalej. Diamentowy kill mam, bo sobie go zenchantowałem raz przypadkiem. Znaczy nie przypadkiem, ale tak wyszło. Mamy kowadełko. Mamy pięterko, z którego jestem tak bardzo zadowolony, jak ono wyszło po prostu. To oczywiście mamy taki mały salon jakby, tu mamy kanapę. I tu mamy banery. Te dwa banery dostałem za darmo niedługo po tamtych, po drugim odcinku. Tutaj mamy jakby taki telewizorek i głowa pająka. Głowa pająka zdobyła się, jak się okazuje... O kurczę. Z pająków, bo się zastanawiam, skąd gracze mają, nie? I to z pająków po prostu mi wypadło. No i to taka antenka telewizora. Tutaj takie potwórki, takie lampy. Wygląda całkiem spoko. To też dostałem skądś, ale nie pamiętam skąd już. Tutaj mamy baner tego, co dał tą kubkę futra, co mówię. To chyba Frosby Shop się nazywał, o ile się nie mylę. To jest baner chyba właśnie Gondiego, który tam pisał, żeby pokazać ten baner. I to czyjś tam, nie pamiętam, kto mi ten dał baner. Za co przepraszam. No. I tutaj mój banerek oczywiście. Tutaj takie mamy dwa specjalne miejsca, VIP diamenty i SVIP diamenty, ze względu na to, że ja mam youtubera, to mam dostęp do kit VIP, miałem dostęp do kit VIP i kit SVIP. A to są diamenty, więc sobie tak umieściłem tutaj dla, jak to się mówi, na pamiątkę. No i tutaj mam tą skrzynkę ze wszystkim, co dobre. Teraz wyjaśniam żart z tamtym, to nie jest podpis Gondiego tam było. To nie jest podpis PKO V1. Ja podpisy swoje będę mieć pewnie jakieś takie kolorowe za jakiś czas, fajnie by było. Ale stwierdziłem, że ludzie pytali mnie o podpis, to stwierdziłem, dobra, nudzę się. To wziąłem cały stak węgla do tego, zmieniłem nazwę i za jeden poziom 64 węgla zmieniłem nazwę, co nie? I zmieniłem na coś takiego. To mnie podpis PKO V1. I tyle. I to jest takie unikalne, bo wszystkie zostały rozdane. To jest jedyny, który mi został, tak żebym ja sobie to trzymał. A tutaj mamy te diamenty, tu mamy mieczyk, który właśnie ten Givus tam rzucał kiedyś. Jest taki jeden użytkownik, który sobie grał, nie wiem, czy gra nadal.
No i w zasadzie rzecz biorąc to z domku tyle. No jak się tak prezentuje, no i tu jakaś taka doniczka. Wyjaśnienie, dlaczego jeszcze kury tu latają mi w domu, znaczy kura, bo... No, przepraszam. Bo mi tamte wyszły. One siedziały ogólnie gdzieś tutaj. I stwierdziłem, że żeby nie zginęły, czy coś, to je do domku zabrałem. Tu jeszcze widziałem królika przed nagraniem. Ej, mamy królika. Nagle mi się zaczęły tu spawnąć. Potrzebowałbym jeszcze owiec i krów i byłoby fajnie. Chatki Smutgola nie będę raczej dawać. No. Jeszcze będę musiał magazyn wykombinować, żeby to tutaj schować. Bo to jednak tak wygląda dosyć niefajnie, jak to tak stoi. Tu się śmieję ze Smutgolem, że zrobić z tego dzwonek. No jest dzwonek. Podpis. Ej, ja idę na spawn. Tak. Wow, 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 ale mały lag. No i graf mnie friendzonuje. Dobra, ogólnie jest bardzo przyjemnie. Dużo ludzi tutaj, w ogóle śmieszna sytuacja, bo tak wczoraj sobie grałem, czyli 2 dni temu, jak to oglądacie, bo pewnie oglądacie to w środę albo w czwartek, w sumie nie jestem pewien, nagrałem to we wtorek, tak czy siak. I kwestia jest tego taka, że czekałem, aż mi odpiszą na maila, co nie, tam w sprawie tej ręki i tak dalej. I coś takiego było, że nagle patrzę, ktoś pisze, youtuber spajki, i pisze test i takie, co jest grane. I ja napisałem kropkę, patrzę, o kurde, mam youtubera już nadanego. Ale okazało się, że to po prostu, znaczy ja wiem, jak to działa, po prostu Crysis tam chyba zmieniał nick czy coś takiego, żeby sprawdzić, czy działa, albo ktoś inny, ale podejrzewam, że Crysis. No i zadziałało i wszystko sympatycznie i nagle wszyscy, ło, ło, cześć, nie i tak dalej. Ej, do mnie tyle ludzi to nie latało, może po prostu nie wszyscy mnie znają. Wiesz co, ja już mam graf, wiesz co, dzięki po prostu. Jak wrzucę ten odcinek, to pożałujesz po prostu, to jest niemiły człowiek. Nie no, lubię grafuś. W ogóle wiedzenie cały czas jestem biedny, to jest smutne. Pff, dobra, jako że tutaj nikt nie idzie, to dobra. Trudno, to kiedyś może złapię ten podpis. Płakać nie będę. Okej, bo plan na odcinek. W sumie nic nie zrobiliśmy. Chciałem zrobić farmę. Farmę, farmę, farmę. Bo mam tutaj oczywiście rzeczy już dane. Przepraszam, jak słyszeliście tu jakiś taki coś, ale widać, telefon mi stwierdził, że da mi powiadomienie z YouTube'a. Mam tutaj marchewki, mam ziemniaki i mam arbuzy. No i mam jeszcze kakaowiec, ale nie mam na to żadnych rzeczy.
I teraz sobie zrobimy oczywiście motykę. O, najlepszy bruk jeszcze mam przy sobie. Czyli jeszcze jeden podpis mam. To muszę go odłożyć. To odłożę sobie go tutaj. Kurde, nie mogę! Graf, dawaj mi ten podpis. Rzucaj to. I daj mi to. No, co za... Mam podpis! Aż napiszę. Dobra, idę. Nie, nie, nie gomę, tylko home. Co to jest w ogóle? Autograf. O Jezu, ale... <laughs> Dobra, zabawne. Jej, graf mi daje serduszko, jak fajnie. Dobra, to teraz sobie damy to tutaj, tu mamy te podpisy. Chcę suba, o, to super. I teraz dobra, tam na zewnątrz zrobimy właśnie tą farmę. Rzecz, ogólnie, tylko potrzebuję żelazo na wiaderko. Z wodą. Chyba że woda będzie tam sięgać, ale nie jestem pewien. Dobra, zrobimy tak czy siak. Będzie lepiej. A właśnie, bo tak jeszcze przy okazji takiej sytuacji. Zapraszam na mojego fanpage'a i tak dalej, wiecie, linki podam w opisie. I możecie oczywiście też dać łapkę w górę pod tym filmem. Bo to fajna sprawa. No. Dobra, tutaj chciałem zrobić tą farmę, tutaj bym zrobił jakieś płotki czy coś, tylko nie wiem, czy to byłby aż tak dobry pomysł. Tak mi się wydaje, że jest tak okej. Tutaj to tak oddzielić płotkami. Na takiej zasadzie. Tutaj. Tutaj. I tu. Czyli to musi stąd niestety zrobić wypad. A tutaj bym zrobił właśnie te farmy. Więc ile arbuzów? Dobra, to się daje 3. No to dobra, to sobie od razu sadzimy arbuzy. Chyba woda tutaj dosięga jeszcze. Tak mi się wydaje. Dobra, to sobie zrobimy arbuzy. To z tej strony sobie zrobimy... Co tu się stało? Przecież tutaj to odznaczałem. Tu chyba... Dobra, czyli muszę mieć tu wodę. To zrobię tutaj na tej zasadzie. Czyli tutaj wodę muszę mieć, to sobie zgarniemy stąd. Rozlejemy wodę oczywiście. No. Ogólnie właśnie jeszcze kwestia, bo pewnie niektórzy zastanawiacie się, czy będą live'y. Otóż z Minecrafta live'ów póki co nie będzie, ze względu na to, że mój sprzęt mi na to po prostu nie pozwala. Ale kto mnie śledzi cały czas, to tam wie.
Momencik, zgubiłem wątek, bo graf napisał, Jezu. Kto mnie śledzi cały czas, to wie po prostu, że mam problem ogólnie z takim nagrywaniem. No wiecie, nie mam najlepszego sprzętu na świecie, tak? Robię co w mojej mocy, ale to nie zawsze daje radę, że tak powiem. No i po prostu jak będę mieć jakiś lepszy sprzęt, to wtedy po prostu będę streamować z Minecrafta, chociaż nie wiem jeszcze, jak internet by mi to trzymał, dlatego wolę streamować albo tylko takie gadanie zwykłe, albo jakieś starsze gierki z na przykład Sonic the Hedgehog, tak? Tylko że niestety dużo osób tego aż tak nie ogląda, bo wiecie, bo to raczej nie jest żadna z nowszych gier, tylko stare dosyć i ranicie moje uczucia przez to. Jesteście złymi ludźmi. Dobra, zastanawiam się, czy tutaj zrobić jakieś wyjście jakieś, czy nie. Czy takie naokoło po prostu. Mi się wydaje, że chyba naokoło byłoby ciekawsze. Dobra, poczekajcie, bo tutaj będą arbuzy, tu będą marchewki i kurczak zniósł jajko. I tutaj mi się wydaje, że zrobiłbym ziemniaki w jakiś sposób. Chyba że... Moment, a mogę to rozwalić po prostu. Aha, czy jak to rozwalę? Moment, czy był lag? Nie, myślałem, że jest lag, bo nikt nie pisze. Moment, bo tu mamy trzy, tak, te kratki. Momencik, łączę wątki. To ja bym zrobił tak. No po co aż 4 zrobiłem? Tak. I wodę wtedy bym... Aha, bo to mi po prostu tutaj... To mi wszystko psuje. Bo to jest ta symetria. Ja wiecie, ja jestem fanem symetrii ogólnie rzecz biorąc. I to mi wszystko psuje. No dobra, ale po tej stronie zrobiłem sobie ziemniaki, tak czy siak. Tutaj będą te arbuzy, czyli tutaj będą marchewki dalej. A to dalej to zasadzimy. No i mi się wydaje, że w taki sposób już jest w miarę to wszystko sensownie zrobione. Jeszcze kwestia poruszania się tutaj. Woda niech sobie będzie. I tutaj ogólnie właśnie, dobra, rozwalimy ten dirt. I teraz płotki. Płotki brzozowe chyba byłyby ok tutaj moim zdaniem. Tak też zrobimy. Tylko teraz musimy sobie pójść po to. Mam nadzieję, że mikrofon mi nie nawala, bo jak nawala, to się wkurzę solidnie. Dobra, to sobie odłożymy te roślinki. A moment, bo jeszcze mam ten, zwykłe nasiona. O Jezu. Wyjaśnienie tego. Jak ktoś napisze słowo lag, to jest zamienione na to właśnie. Dobra, bo jeszcze potrzebuję ogólnie pszenicy po prostu. Moment, czy to będzie tak pojedynczo? Czy takie dwa rządki jakby? Aha, bo tu jeszcze jest tam. A, bo ja to zrobiłem... Dobra. Czyli tutaj jeszcze powinny być te marchewki. Tu woda już nie dobija? Ale powinna przecież.
To chyba tak to wychodzi na to, że poszerzymy to po prostu. Dobra. Tylko czy to teraz psuje mi też jakoś szyki, czy nie? Czy teraz to zadziała? Dobra, bo tutaj będą sobie te arbuzy rosnąć. A tak to dałbym... Dobra, tutaj niech sobie to rośnie po prostu. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie tak. Chyba będzie ok. Czy coś tutaj mam jeszcze do posadzenia? Nie. To sobie to odłożymy tutaj. Tu sobie odłożymy arbuzy, a ziemniaki sobie zrobimy tak. I miałem zrobić jeszcze sobie te płotki, dobra? Więc sobie zrobimy płotki, tylko że nie mam drewna oczywiście brzozowego, bo czemu bym miał mieć? O Jezu, tutaj zapomniałem posadzić, raz tu ścinałem wszystko i zapomniałem posadzić. No to zrobimy to tak po prostu. Zetniemy dwa drzewka, poczekamy na sadzonki, albo wezmę ze skrzynki, bo ich mam tam trochę i zasadzimy na nowo i będzie ładnie. A, bo graf robi kripsy. Tylko zastanawiam się, na jakiej zasadzie on może, bo nie jestem pewien, czy można się tepać tak od cudzych działek po prostu. Wiecie. O Jezu, ja tu mam przecież brzozowe drewno, a ja szukam. O Jezu. O nie. Kurczak wyszedł. O nie, a ja nie mam tam tych... Moment, czy na te nasiona on pójdzie? O, pójdzie, super. Chodź, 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 chodź. Dobra. Poszedł sobie tutaj, więc jest luzik. Dobra, zrobimy te płotki i będziemy kończyć powoli odcineczek. Czyli na takie zasadzie się robiło płotki? Dobrze. I teraz jeszcze zrobić sobie tego. Bramkę. Dobra. Chyba powinno starczyć. Dobra, czy wypadnie z tego w ogóle kura? Nie, ale jeszcze z drugiej jajko. Albo mam laga, albo się zbugował. Dobra, był lag. To sobie teraz tu postawimy. Tak o. Oj, nie starczy tych płotków. No. Ale ogólnie wejście zrobiłem chyba sobie od strony... Nie od tej. <laughs> Tak, tak. I teraz muszę iść jeszcze zrobić sobie więcej tych płotków. Dobra, no to trochę to zajmie. O Jezu, głupia kura, słyszałem, nacisnęła tą płytkę. Za głupie zwierzaki, co nie?
Dobra. Dobra, może to starczy. To tutaj. Tu. I to miało być bliżej, halo. Dlaczego ja to tutaj postawiłem? No nie tu. Kurczę. Ja już nie myślę momentami. Po prostu tak się zdarza, że wiecie, mam takie, takie, o, nie wiem, co się dzieje. Tutaj. Tutaj. A ja tu mogę sobie wyjść w razie co zawsze. Okej, czy wszędzie jest poustawione? Czy tutaj jeszcze poustawiać, czy... No to jeszcze mógłbym zrobić w sumie. Dobra, to tak. O Jezu, muzyczka w tle jest, dobra, to trudno. Nie, trudno dzisiaj będzie bez podkładu w takim razie. A zapomniałem wyciszyć muzyki minecraftowej. Chociaż, czy ja wiem, to fajnie nawet tak wygląda. Dobra, a właśnie, bo jeszcze światło musi być. To tak tutaj postawimy. Tutaj i gdzie? I na tym, tak? Okej, więc wygląda to nawet chyba w miarę okej. Wiecie co, zrobimy jeszcze? Tak. Będziemy mieć trochę dłuższy odcinek. Trochę dłuższy odcinek zrobimy i damy te jeszcze te kości. Właśnie. Nie, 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 nie tą kość, bo to jest podpis. Podpisy sobie zbieram. Nieważne, czy po prostu jest fajnie zawsze mieć podpisy. Z jakiegoś powodu. Dobra. To co tu mogę wyrosnąć? Marchewek jest mało. Dobra, to tak. No, a czy teraz ich starczy w sumie? Żeby to ładnie tu rozsiać. Okej, tak, a tutaj sobie zrobimy tą właśnie pszenicę. I chyba by się bardziej przydał tutaj właśnie tego tak zrobić, o. Oj, skończyły się kości. Znaczy mączka. Dobra, to niech sobie tak już rośnie. Jest elegancko. Jeszcze mogę to rozrosnąć szybciej. I tyle. Więc zrobimy jeszcze tylko tak. Chociaż nie, lepiej będzie, jak to rozrośniemy sobie. O, zobaczycie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że to wszystko rozrośnie. Bo nie wiem, czy mi kości starczy. Chyba mi nie starczy kości.
No, nie starczyło mi kości. No dobra, trudno. Chciałem zrobić z tego sobie, wiecie, taki na miniaturkę screena. No ale dobra, zrobimy to tak. I tym oto miłym akcentem kończymy odcinek. Więc zrobiliśmy sobie farmę, opowiedziałem wam trochę co nieco, co się zmieniło i tak dalej. I w następnym odcinku, nie wiem, może magazyn zaczniemy budować, więc tak czy siak. Chyba że chcecie, żebym pokazywał po prostu to, co wybudowałem. Może tak będzie lepiej, no nie wiem, sami zdecydujcie w komentarzach. Tak czy siak, dziękuję bardzo, że się zaglądali, jeśli podobało, to łapka w górę, komentarz, subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie robicie i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, pa pa!